Witam Państwa w środę 29 lipca. Wczoraj Rezerwa Federalna po raz kolejny niespodziewanie wypuściła nowy komunikat, w którym oznajmiła, że przedłuża programy pożyczkowe dla przedsiębiorstw, jak i też przedłuża program skupu aktywów opartych o ETF-y, obligacje korporacyjne. Wcześniej ten program miał obowiązywać do 30 września, natomiast ta wczorajsza decyzja przedłużyła ten program do 31 grudnia. Jak ta informacja jaki może mieć potencjalny wpływ na rynek? Ja wczoraj z dużą ciekawością obserwowałem indeksy amerykańskie, jak właśnie zachowywały się w reakcji na tego newsa i tak naprawdę indeksy przez kilkadziesiąt minut, a nawet przez kilka najbliższych godzin stały w miejscu. Nic szczególnego się nie wydarzyło. W końcówce sesji nowojorskiej nawet indeksy zanurkowały w okolice dziennych minimów i ja osobiście tego typu zachowanie ceny interpretuję jako kolejny pretekst dla rynków finansowych do tego, aby wymusić na rezerwie federalnej kolejne luzowania ilościowe, ponieważ zazwyczaj jeżeli rynki finansowe są zadowolone decyzją rezerwy federalnej, to przeważnie bardzo szybko pojawia się reakcja wzrostowa. Natomiast wczoraj tej reakcji nie było. Też może po części to jest spowodowane tym, że dzisiaj o godzinie 20 Rezerwa Federalna wypuści najnowszy komunikat dotyczący polityki monetarnej. Banki inwestycyjne jak na razie nie spodziewają się żadnych nowych wskazówek. I też ciekawe jest to, że właśnie Rezerwa Federalna nie wypuściła tego komunikatu na przykład dzisiaj o 20 albo o 20:30 na konferencji, tylko zrobiła to dzień wcześniej, więc moim zdaniem to, że Rezerwa Federalna decyduje się na przedłużenie tego programu, jest potwierdzeniem tego, że jednak gospodarka Stanów Zjednoczonych jest w bardzo kiepskim stanie. Też czytając różnego rodzaju główne serwisy w Stanach Zjednoczonych, ponad 25 tysięcy sklepów ma być zamknięte w najbliższych tygodniach. Również dotarłem do takiej statystyki, gdzie prawdopodobnie około 40% Amerykanów, którzy wynajmują mieszkania, nie starczy im na opłatę kolejnych czynszów i mogą być eksmitowani. Tutaj grafika przedstawia poszczególne stany, jak to wygląda. W najgorszej sytuacji jest Los Angeles, Floryda, Minneapolis, więc no to są naprawdę bardzo kiepskie Dane, które potwierdzają to, że jednak różnica pomiędzy kondycją gospodarki Stanów Zjednoczonych a załóżmy kondycją gospodarki strefy euro, Unii Europejskiej jest dużo gorsza. Również jeżeli chodzi o sytuację z nowym pakietem fiskalnym po stronie Kongresu, demokraci nie są zbytnio zadowoleni temu, co proponują republikanie. Republikanie chcą zmniejszyć wypłaty dla Amerykanów o jakieś 2/3. Argumentują to tym, że Amerykanie powinni być bardziej skłonni do tego, żeby szukać nowych miejsc pracy, nowych stanowisk. Natomiast no, sytuacja wygląda tak, jak wygląda i wydaje mi się, że jeżeli Kongres nie zdecyduje się na tak duży nowy pakiet fiskalny, to być może Rezerwa Federalna znowu się zdecyduje na jakieś wsparcie, może nie tylko korporacji, ale być może w jakimś stopniu pierwszy raz w historii obywatele Stanów Zjednoczonych otrzymają dodatkową pomoc. Więc tak jak wspomniałem, dzisiaj najważniejszym wydarzeniem dnia jest decyzja Fedu o godzinie 20. Raczej komunikat, tak jak wspomniałem, będzie neutralny, natomiast ciekawsza o wiele może być konferencja o godzinie 20:30 i tak jak wspomniałem, jeżeli Powell przekaże rynkom jakieś wskazówki dotyczące ewentualnych kolejnych programów, być może to będzie kolejny zapalnik do wzrostów na indeksach w Stanach Zjednoczonych, więc prawdopodobnie do godziny 20 nic specjalnego na rynkach się nie wydarzy. Jeszcze wcześniej o godzinie 16 mamy dane z rynku nieruchomości ze Stanów Zjednoczonych i to by były tak naprawdę te kluczowe dane, na które dzisiaj bym zwrócił uwagę. Natomiast jeżeli chodzi o część techniczną, na indeksie dolara cały czas mamy do czynienia z trendem spadkowym. Wczoraj tak naprawdę niewiele się wydarzyło, głównie mieliśmy do czynienia z konsolidacjami, więc jak na razie ja osobiście bym nie walczył z tym trendem. Dzisiaj Rezerwa Federalna być może znowu spowoduje to, że dolar amerykański będzie tracił na wartości. Jeżeli chodzi o takie potencjalne opory, dzisiaj na pewno bym zwrócił uwagę na trzy takie poziomy. Pierwszy to jest dolne ograniczenie konsolidacji, poziom 93,68, wyżej 93,80 i 93,95. Jeżeli chodzi o euro-dolara, na euro-dolarze analogicznie mamy do czynienia z ruchem wzrostowym, podobnie jak na indeksie dolara, który traci na wartości. Wczoraj, tak jak wspomniałem, niewiele się wydarzyło. Rynki cały czas broniły wsparcia w okolicy 1,1710, o tym poziomie wczoraj wspominałem. Natomiast dzisiaj do godziny 20 ja będę pozostawał nadal neutralny. Te poziomy, o których wczoraj wspominałem, wydaje mi się, że mogą być istotne dla rynków z potencjalną reakcją wzrostową. Poziom 1,1656, niżej 1,1626. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, na funcie brytyjskim w porównaniu do euro-dolara wczoraj doszło do silnego ruchu wzrostowego.
Jeżeli chodzi o takie potencjalne poziomy, z których pojawiła się reakcja, to wczoraj na przykład, podobnie jak na eurodolarze, mieliśmy do czynienia z fałszywym naruszeniem dołków z sesji azjatyckiej. Na eurodolarze pojawiła się reakcja wzrostowa, natomiast na funcie brytyjskim te wzrosty były jeszcze silniejsze. Też czytając raporty różnych banków inwestycyjnych, ze względu na to, że w ostatnich miesiącach funt brytyjski był najniżej względem amerykańskiego dolara od kilkudziesięciu lat, to wydaje mi się, że funt brytyjski ma dość spory potencjał do wzrostów. Jeżeli chodzi o takie najbliższe targety, pierwszym takim poziomem może być poziom w okolicy 1,30 32. Natomiast przy ewentualnej korekcie dzisiaj na pewno bym zwrócił uwagę na pierwszy poziom w okolicy 1,2893. USDcad pozostaje dalej ściśnięty, głównie ze względu na ograniczoną zmienność na indeksach, natomiast cały czas widać tendencję spadkową. Ja wczoraj zwracałem uwagę na potencjalną reakcję spadkową z poziomu 1,3409. Tutaj bodajże chyba zabrakło jednego czy nawet dwóch pipsów i jak na razie mamy cały czas do czynienia z trendem spadkowym, więc negatywne informacje ze Stanów Zjednoczonych bądź też przedłużenie kolejnych programów ogłoszonych przez Rezerwę Federalną kilka miesięcy temu cały czas moim zdaniem wpływa na to, że sytuacja nad amerykańskim dolarze może się przedstawiać negatywnie. Też czytając ostatni na przykład raport Goldman Sachsa, Goldman Sachs na przykład cały czas trzyma shorty na parze USD-PLN, może nawet sobie zerkniemy na tą parę, więc tutaj sytuacja jest bardzo powiązana oczywiście z indeksem dolara i pomimo tego, że w naszym kraju mamy bardzo wysoką inflację, powyżej 4%, chyba to jest najwyższa inflacja w całej strefie, nie tylko w strefie euro, ale też w Unii Europejskiej, to słabość amerykańskiego dolara cały czas wpływa na to, że nasza waluta cały czas się umacnia. Najbliższym takim ważnym poziomem wsparcia jest poziom w okolicy 3,7255, natomiast w długim terminie, jeżeli amerykański dolar miałby się cały czas osłabiać, to moim zdaniem nawet możemy zejść w okolice 3,45, natomiast to jest perspektywa, wydaje mi się, co najmniej kilku miesięcy, a po drodze oczywiście mogą się pojawić jakieś negatywne czynniki dla rynków w postaci większych ryzyk i to automatycznie może doprowadzić do tego, że jednak dolar może się umocnić. Jeżeli chodzi o indeks S&P 500, wczoraj niewiele się wydarzyło. Wczorajsza reakcja po stronie Fedu to była decyzja gdzieś w okolicy godziny 15, to była ta świeczka, więc pierwsza reakcja była niezdecydowana, później pojawił się ruch wzrostowy na koniec sesji nowojorskiej.
Te silniejsze wzrosty w relacji oczywiście do wczorajszych wzrostów były bardzo szybko zgaszone. Jak na razie jesteśmy moim zdaniem cały czas w neutralnym położeniu i rynki na pewno będą czekały na komunikat po stronie Rezerwy Federalnej. Być może jeżeli dzisiaj rynki finansowe nie dostaną jakichś gołębich komunikatów, to nawet taka informacja może doprowadzić do krótkoterminowej wyprzedaży na indeksach. Jeżeli chodzi o niemieckiego DAX-a, niemiecki DAX wczoraj dość precyzyjnie przetestował poziom 12 746. O tym poziomie wspominam albo wczoraj, albo przedwczoraj. No jak na razie mamy tak krótkoterminowo do czynienia z ruchem wzrostowym, natomiast widać też, podobnie jak na indeksach amerykańskich, na indeksie DAX-a cały czas mamy do czynienia z konsolidacją, więc ja bym pozostał cały czas neutralny i też być może ze względu na dzisiejszą decyzję Fedu będziemy obserwować ograniczoną zmienność na niemieckim DAX-ie. Na dolar jenie cały czas mamy do czynienia z kontynuacją ruchu spadkowego, więc tak jak kilka dobrych tygodni temu zwracałem uwagę na ten silny wystrzał, który tak naprawdę nie był spowodowany żadnym czynnikiem fundamentalnym. Podobną sytuację mieliśmy na przykład w drugiej połowie lutego. No to ta sytuacja naprawdę jest bardzo zbliżona, z tym, że jednak te spadki, które obecnie mamy do czynienia, nie są tak silne i też przy takim scenariuszu, gdyby załóżmy na indeksach w najbliższych tygodniach pojawił się silniejszy ruch spadkowy, to moim zdaniem te spadki na dolar jenie też nie będą zbyt duże. Natomiast z niższego interwału wczoraj tak naprawdę rynki cały czas broniły poziom 105,67. Ten poziom był skorelowany z wcześniejszymi lokalnymi dołkami, więc zazwyczaj jeżeli wcześniejsze lokalne dołki są bronione bardzo precyzyjnie przez rynek, to może być zapowiedź do kontynuacji ruchu spadkowego. Dzisiaj na pewno bym zwracał uwagę na wczorajsze lokalne minima, poziom 104,95. Jeżeli górą wyjdziemy, obronimy ten poziom i ten poziom przez dłuższy okres będzie broniony, to wydaje mi się, że wtedy takim najbliższym targetem na dolar jenie może być poziom w okolicy 105,46. Jeżeli chodzi o rynek złota, nawet wczoraj na live'ie wspominałem o potencjalnej reakcji wzrostowej z poziomu 1906,59. Nawet zerkniemy sobie może na niższy interwał, dokładnie sobie przeanalizujemy, co się wczoraj właśnie wydarzyło na tym poziomie. I wczoraj tak naprawdę mieliśmy dwie, nawet trzy próby przeforsowania tego poziomu i proszę zwrócić uwagę, jak właśnie precyzyjnie w okolicy tego poziomu właśnie złoto respektowało te poziomy. Ja przeważnie w momencie, gdy łapię tak zwane spadające noże, przeważnie mnie interesuje bardzo silny, agresywny ruch spadkowy. Dlaczego? Dlatego, że zazwyczaj jeżeli dochodzi do tak agresywnego ruchu spadkowego, jeżeli cena odbija się z konkretnego poziomu, to przede wszystkim cena powraca do wcześniejszych lokalnych dołków, gdzie doszło do wybicia ceny i wczoraj właśnie po ustabilizowaniu się ceny w okolicy poziomu 1906. Co się wydarzyło? Tutaj utworzyła się ta delikatnie mniejsza konsolidacja i przeważnie w momencie, gdy mamy agresywne wybicie, małą korektę i dalej mamy do czynienia z kontynuacją ruchu wzrostowego. Tutaj znowu mieliśmy przetestowanie wcześniejszego lokalnego szczytu. To jest tak naprawdę moim zdaniem zapowiedź do tego, że prawdopodobnie ten ruch wzrostowy będzie kontynuowany. Tutaj mamy kolejne przetestowanie wcześniejszej konsolidacji, poziom w okolicy 1924. Co się dalej wydarzyło na niższym interwale? Też proszę zwrócić uwagę właśnie, jak bardzo precyzyjnie ten poziom był respektowany przez rynek, więc część osób uważa, że na niższym interwale może panować szum, natomiast z perspektywy wyższego interwału, jeżeli mamy wyznaczony bardzo precyzyjnie ten poziom, to bardzo często właśnie jesteśmy precyzyjnie w stanie określić te poziomy, z których mogą się pojawić dalsze reakcje wzrostowe. I też nawet analizując cenę złota na niższym interwale, widać, jak ten wcześniejszy poziom był obroniony. Mamy kolejną konsolidację, wybicie, kolejny ruch wzrostowy. Może nawet sobie zerkniemy, czy ten kolejny poziom był obroniony przez rynek złota. Może na M5 sobie zejdziemy. Ten poziom jeszcze nie był przetestowany. No i z perspektywy, załóżmy, jakiejś większej korekty, być może to będzie kolejny poziom z potencjalną reakcją wzrostową, natomiast krótkoterminowo moim zdaniem takim najbliższym targetem dla złota może być poziom w okolicy 1668. No i też oczywiście z perspektywy dzisiejszej decyzji Rezerwy Federalnej oczywiście trzeba uważać na zmienność na rynku złota. Podobnie sytuacja się przedstawia na srebrze, które wczoraj również odbiło z wcześniejszych lokalnych dołków i jeżeli sobie przeanalizujemy zachowanie ceny srebra na wczorajszym właśnie przetestowaniu poziomu 22,36, tutaj mieliśmy do czynienia od razu z bardzo silnym ruchem wzrostowym, natomiast te konsolidacje, które się utworzyły i które później były wybite, widać wyraźnie, jak ten poziom 23,33 był cały czas respektowany przez rynek. Dwu-, trzykrotnie rynki obroniły ten poziom i dalej mieliśmy do czynienia z kontynuacją ruchu wzrostowego. Więc jak na razie bardzo ważnym takim poziomem wsparcia na rynku srebra moim zdaniem jest poziom w okolicy 23,92. Jeżeli chodzi o ropę, ropa podobnie jak indeksy cały czas się konsoliduje, więc dzisiejsza decyzja Rezerwy Federalnej jak najbardziej może być dość znacząca dla rynku ropy. Więc tyle z mojej strony. Zachęcam do subskrypcji, do zadawania pytań i do usłyszenia do jutra.